Nowe widzowie, spędźcie ze mną dzień. Wstałam, mamy godzinę 7 i teraz co się ubiorę? Ta bluza. Tak się prezentuje mój outfit. Tutaj będą takie spodnie sobie wezmę, tą bluzę i tą bluzkę. To ja w niego skaczę. O! Już jestem ubrana. Teraz idę się umyć. Ja już jestem umyta i uczesana. A my już idziemy na autobus. Ja już wróciłam z wycieczki, bo byliśmy w sadzie. No i teraz wcinam jabłuszko. Już sobie skończyłam jabłko i teraz sobie trochę pojeżdżę na rolkach z Wiką.
Aha, ja już mam rolki.
Ja widzę, już sobie z Wiką pojeździłam na rolkach i teraz sobie trochę porysujemy. Robiliśmy z Wiką obrazek myszki Miki na zmianę po minutę każdy. No i coś tu musiało pójść nie tak, nie oceniajcie. A no i jeszcze mamy godzinę 15:04. Ja bym teraz sobie wyszła na dwór. Ja już przyszłam z dworu, byłam z Wiką na dworze. I teraz bym sobie posprzątała na biurku. I już. Mam godzinę 16:50 równo, więc ja bym sobie teraz poczytała trochę książkę. No to teraz trochę magii. Mam godzinę 17 i przeczytałam kilka stron i sobie teraz zrobię zakładkę. Już widzę, sobie przeczytałam książkę i mamy równo 18:10. Więc ja bym sobie teraz coś przegryzła. Już sobie przegryzłam taki podwieczorek jakby i Wika tam siedzi za mną, dlatego się huśtawka rusza. Nie bójcie się, nie mam duchów. No i teraz mam godzinę 18:30 i teraz bym sobie coś pomalowała. Już sobie porysowałam i teraz sobie coś poszydełkuję. I ogólnie to i to to są same rzeczy do szydełkowania i włóczki. A, no i mamy godzinę 19. Ja już sobie poszydełkowałam i mam godzinę 20. Ja teraz sobie coś tutaj porobię na biurku, coś kreatywnego, może coś skleję, coś pokleję, coś porysuję i pokażę wam najwyżej efekt końcowy może. Już widzę, sobie tutaj ogarnęłam i na biurku, i na tablicy. Mamy godzinę 21, więc ja się teraz umyję, wykąpę, umyję zęby, założę aparat i powoli będę kładła się spać, bo jutro trzeba wstać o 7.
Do szkoły.
Bye!